Urząd Miasta i Gminy Jelcz-Laskowice zachęca do korzystania z e-usług.
Pozyskaliśmy dofinansowanie w ramach funduszy europejskich z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego na lata 2014-2020 i tutaj jest sukces, ponieważ zdobyliśmy pierwsze miejsce w konkursie, dzięki czemu 1 200 000 złotych przypadło właśnie nam na uruchomienie e-usług w naszej gminie.
Teraz można załatwić większość spraw online, oszczędzając czas i zyskując wygodę.
Nasz mieszkaniec, nie wychodząc z domu, może poprzez stronę ebok.jelczlaskowice.pl pobrać taki wniosek, wypełnić, wysłać, a następnie dostanie też w formie elektronicznej decyzję. Są to zarówno decyzje środowiskowe, sprawy związane z gospodarką nieruchomościami, podatki oraz wiele innych, które się załatwia w urzędzie.
Bądź na bieżąco z wydarzeniami i pobierz aplikację JLinfo.
Aplikacja będzie służyć troszeczkę czemuś innemu, ponieważ aplikacja, którą zachęcam do ściągania, będzie służyć do przekazywania informacji z gminy do mieszkańca. I to zarówno informacji dotyczących wydarzeń kulturalnych, sportowych, ale też tych ważnych alertów pogodowych, czy też informacji ważnych, jeśli chodzi o urząd, jak i również jednostki podległe, takie jak Zakład Gospodarki Komunalnej, wywóz śmieci.
Nie wychodząc z domu, nie stojąc w długich kolejkach, załatwisz ważne sprawy związane z Urzędem Miasta i Gminy w Jelczu-Laskowicach. Zachęcamy do korzystania z e-usług.